Hej, cześć, witajcie, witam was w 32 odcinku Zagrajmy w Crashlands. W dzisiejszym przejrzymy sobie te wszystkie schematy, które tam na pokazie slajdów oglądaliście. Tu do nas Juicebox się odezwał. A, o tym questie, że te magnety zebrałem, bo poza nagraniem właśnie jak te schematy zbierałem, to głównie szukałem ślimaków, żeby zabijać, no bo niestety drop z tych ślimaków jest tak rzadki, że trochę musiałem z nimi pobiegać. Teraz zobaczymy te schemaciki, może je tu znajdę gdzieś. Oczywiście to jest na etapie robienia znaków, bo jak zobaczycie na mapie, mapa się trochę poszerzyła. Tutaj dotarłem aż, wszystko sobie pooznaczałem. No i tutaj sobie biegłem w dół, tak jak widzicie. Nie wiem, dlaczego tu są takie różowe larwy. I z początku pisałem, że to są fioletowe i tak widzicie, fioletowe, fioletowe, fioletowe i w końcu dotarłem do pewnego miejsca i mówię, ej, przecież to są różowe. I dalej zacząłem pisać różowe te larwy. Także trochę, o, tu jakiś wielki boss, tu jakieś mocne lyfy są. Tak sobie poznaczałem mniej więcej tą trasę, jak biegłem, bo cały czas tych ślimaków szukałem. A tak, co z tymi schematami? Co z tymi schematami? Zobaczmy. Przede wszystkim tak, zrobimy sobie slurba, żeby mieć naszego zwierzaczka. To już zrobiłem, sobie odtrakuję. Teraz tak. Poleciało to. Powiększa slurba do naszego, do powerful size'a. Ok, to na razie tego nie robimy. Tu mamy do kopania, żeby gejzery tworzyć własnoręcznie. Ale nie wiem, czy my to chcemy tak naprawdę. Tutaj mamy to, co poleciało, ten stuffed slurp, tak? Tutaj mamy ten game box. W sumie tylko furniture, tak pewnie się z nim nie robi. To mnie zainteresowało, ponieważ rozwalanie pojedynczo tych potów jest for chumps, tak? Nie wiem, co to chumps w sumie, nie przetłumaczę tego teraz. Możemy teraz użyć lasera, żeby je na raz rozwalić. No i ja to spróbuję zrobić, bo to będzie prawdopodobnie lepsze niż tutaj mamy te klikane slapery. Zaraz się przekonamy. W międzyczasie postawimy sobie zwierzaczka. Gdzie on tutaj jest? Tutaj, o! Będzie nowy. Zobaczmy, jak to działa. Gdzie to jest? Space is blocked, ok. No proszę bardzo. No genialne. Ale to jest, kurde, ale to jest dobre. No bajera. To jest kuźwa genialne. Dobra. Co my tu dzisiaj mamy do roboty? A, do tego wrdu na końcu musimy iść. Jeszcze u niego nie byłem? To idziemy teraz.
Podbiegniemy sobie tutaj szybko do tego furduna. Okej. No okej. Oczywiście jestem od drugiej strony jak zawsze, a to już nie jest dla mnie problem. Bo mam ten sterowiec. Okej, mamy coś dla ciebie. Boombox. A tu go postawił sobie. Dobra. Da nam receptę na coś na... Na co ta recepta? Fish magnet. Zobaczmy, co to jest. Może coś istotnego. Ten nam się wykluł, nie, jeszcze 4 minuty, dobra. Aha, to dobra rzecz, kurczę, powiem wam szczerze, to jest bomba, która... O, w mordę, to dobra rzecz jest. Dobra, zbudujemy sobie to. To jest rodzaj bomby, którą wrzucimy w sadzawkę, ona nam wysadzi te... Wysadzi nam od razu ryby, które są w środku i nam wyrzuci na zewnątrz. Z tego, co zrozumiałem. Tu mam jakiś grobowiec. To sobie po niego później pójdziemy. Tym razem pójdziemy do tego flaka. Do flaka albo do jaka? Jednak flak. Dobra. Co byś jeszcze chciał? Przyjść do mnie w dzień i będzie coś tam skończone. No dobra. Teraz mówimy babci o tej recepcie na ten magnet. A, dostała od nas ten. Dobrze, w porządeczku. Jak tam z questami stoimy? Ruin Post. Gdzie to jest? Tutaj? 3, 4, 7 to miał być? Tak. To podejdę tam. Tutaj przy okazji macie nowy jakiś rodzaj przeciwników, tylko że są na razie na czerwono, więc póki co ich nie ruszam. Może niedługo będziemy już mogli... O, to są te różowe larwy, o których mówiłem, także mam tutaj te znaki? Mam. No, okej. I lecimy na dół. Tutaj musimy po prostu znaleźć hologram, prosta rzecz. Tylko czy ja go gdzieś tutaj widzę? Na razie to ja go tu nie widzę nigdzie.
Panie hologramie. Dobra, jak zawsze pochodzę dookoła, jak znajdę wam dam znać, bo to szkoda czasu. No i proszę bardzo, jest hologram. Ładnie pokazany. Zabieramy. Dobra. Wszystko spoko się udało. Wróćmy do Jaka. Panie Jaku, musimy porobić te questy, bo potrzebujemy nowych źródeł wykopywania, bo wiele z przedmiotów, których jeszcze nie możemy w ogóle kopać. I któryś quest nas jak zawsze blokuje. O, dostaliśmy 5 bomb. Słabo. Hewko Secret Keep. Musimy iść do Firestone. Dobra, Secret Keep. Kurde, jak zwykle nie mamy tam dobrego teleportera. Tutaj gdzieś byłem, już też nie odnalazłem. Dobra, stąd pójdziemy, no bo co? O, tu jakiś super ślimak jest. Nawet więcej tych ślimaków jest. Wolę ich chyba trochę nie drażnić. Idziemy stąd w cholerę. Kurde, nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale zobaczcie, przeszedłem taki wielki kawał i nie spotkałem żadnego teleportu. Ale co by nie mówić, kurde, jestem bardzo zadowolony z tego lasera, który poleciał ostatnio. Chyba jedna z lepszych rzeczy, która wydropiła po prostu gdzieś tam podczas farmienia pozaodcinkowego. Ten laser tak nam teraz ułatwi zbieranie. Już chyba jeszcze więcej tych pól porobię takich do farmienia, żeby jeszcze więcej roślinek jednym kliknięciem zbierać. O, mamy teleport, super, dobra. W takim razie tu się teraz dostaniemy do Secret Keep. Dotarliśmy, ale jak widzę, tej kurde, dosyć mocni przeciwnicy się będą pojawiać. Nie wiem, czy ja tam się chcę dostać w ogóle. Ja mu jeszcze w łeb dałem. Ja to muszę oznaczyć jeszcze jedną rzecz. Dobra. Jak to się z tym bicie tutaj tak ciasno jest? Wow! Ale to grubo bije. Nie wiem, czy jestem za słaby teraz? Może gdzieś któryś quest nie po kolei robię. Może ja po prostu to ominę. Po co ja mam z tym walczyć?
Proszę ja was. Big Red. Tylko kurde, teraz z powrotem, jak mi się skończy ten balon. O! Tutaj w nocy macie tego przeciwnika. Mam 5 sekund, muszę przetrwać. Kurde, o Jezu, mogę to zrobić te schody. Fuck. Uff, było blisko. Dobra. To są właśnie te kraby. Dosyć trudny przeciwnik, powiem wam szczerze. Szczególnie jak się bije z bliska. Może spotkamy gdzieś teraz luzem takiego, to zaraz wam pokażę, jak on atakuje. Ale mniej więcej widzieliście, wyskakuje do góry i opada. O! Tego małego spróbujemy zaatakować. O, o, o. 15 tysięcy wali, nawet ten mały. Na połowę HP nas zbija. To ten pewnie nas zabije na hita. Nie wiem, czy... Ach! Dokładnie. <laughs> Coś tu wali gruchę. Ła, nie ma eś. Ślimaczek. Co ślimaczku nam możesz dać, pokaż. Slarp elektro... Dobra, zróbmy ze dwa. Może się przyda gdzieś kiedyś. <laughs> No my nie mamy szerka, zwierzaka? Chyba nie mamy. A nie, mamy, tu jest szerk. Czemu on tu siedzi na takim dziwnym tym kształcie? Kurde molek. Coś tu się pokrzaniło. Dawaj mi tego traka. Coś tutaj właśnie mi się nie podobało. Szerk. Dobra, teraz już jest w komplecie. No właśnie. O to mi chodziło. Oj. No i dobra. Mamy szerka, mamy tego, mamy ślimaczka. Lyfa nam brakuje jeszcze. No i całą tą resztę hałastry. Dobra, mamy tą receptę, idziemy do jaka. Okej, dobra. Ukraść receptę i stworzyć mu jeden, także zobaczmy, jaki to jest w ogóle ten wyrób. Wiecie co? Przejrzałem tutaj wszystkie stacyjki i nie ma tego Big Reda jeszcze, także prawdopodobnie z tej będzie można dopiero zrobić tego Big Reda, także jesteśmy gdzieś quest za daleko. Idziemy dalej. W międzyczasie nam tutaj minął czas. Możemy pogadać z Flakiem.
Okej. Co to jest? Bomb Catcher. Okej, coś tam, coś tam. Bomb Catcher, to co coś mówił. Polari mają starożytną legendę mówiącą o Everfire Lamp Box. Polari Recorder. Gdzie on jest? Explosive Insect. Dobra, zaznaczono na mapie. Tutaj. Swoją drogą powiem wam szczerze, że mieliśmy robić te przecież te alfa shardy. A my nadal tego nie zebraliśmy, tego pierwszego sharda. Idziemy robić tego questa w takim razie. No właśnie. Shard. Aha, demon nam ukradł sharda, no fajnie. Beta shard jest pod atakiem, znaczy został zaatakowany. No i dobra, czyli pierwszego sharda nam już ukradli. A teraz, a mam akurat teleport, fajnie. Czyli gdzieś tam kiedyś, co grałem po godzinach, trafiłem w to pole, gdzie musimy się dostać. Gdzie ten beta shard jest teraz? Hop, uciekamy. Jest beta shard. Star Creatures. Aha, musimy mu zrobić 7 ścian. No właśnie, 7 carbon walli musimy mu zrobić. Dobra, to lecimy. Żeby mógł ochronić tego sharda, nie? Bo brakuje mu trochę walli. Czy te shardy to były z tego? Tak jest. A to zacznę to od razu. Bomb catcher. Jest szansa, że nie zabierze nam bomby. I bomby mają 25% cooldown. O, dobre! To byłoby dobre w sumie. Co gorsze... Ile on chciał? 10 chciał, znaczy 7 chciał. Dobra, to zróbmy sobie to. Jedne rękawiczki zrobię na próbę jeszcze. Pamiętam chyba, że miałem ten. Słabe te rękawiczki są. A, przy okazji zmieniłem w broni, dałem jednak critical. Wtedy się bawiłem w movement, ale on jednak jest za słaby. Także zostało to zmienione przeze mnie. A teraz jeszcze odbierzemy sobie jedne rękawiczki. Mam nadzieję, że troszkę lepsze. W międzyczasie, o, myk, bajera. Ła, się trafiło idealnie.
500 więcej. Dobra, w porządku. Idziemy na ten beta shard teraz. YOLO! YOLO, ty ziomeczku. Dawaj tego sharda. Nie mogę go ukraść. Perfekt. O, zbudowali. <laughs> O, nowe ściany. Myślałem, że zniszczyłem je moment temu. Pora sprawdzić laser. <laughs> Także tyle byłoby z tych ścian. <laughs> Dobrze, że jeszcze ich nie zabił. O kurde, co to jest? Ululululu. <laughs> Jaka nazwa potwora? Ululululu. <laughs> O, co tu chodzi, kurde. Jak drotę mordy. Leży. O. <laughs> Jesteście lepiej uzbrojeni niż myślałem. Nie dostaniesz tego sharda, Hewko. O. <laughs> Zabrał. No, musimy mieć nadzieję, że ostatni shard nie zginie. Gdzie on jest? Musimy pogadać z Chiką. Dobra, idziemy do Central Podgardu. Gdzie to było? Tutaj. Siema Chica, masz dla mnie kościka. Zabrali dwa shardy. Okej. Aha, Hewko ma wszystkie już w takim razie. Musimy po prostu się go nawalić. Tu. Coś tutaj gada, że musimy się trochę lepiej uzbroić i spotkać się z swoim przeciwnikiem. Bluff, fluff, poflo. O, musimy spine saw mieć. Żeby ten... O, czyżby nowa piła? Jest, nowa piła. Czyli będziemy mogli wreszcie coś tutaj zbierać więcej na tej mapie. Pójdziemy trochę do przodu wreszcie z progresem na tej mapie.
Potrzebujemy jednego tego karbona. Akurat nie to. O, to właśnie. Dobra. Tworzymy. Już nam brakuje 6 schematów, ale to może kiedyś z czasem dostaniemy. Dobra, super. Mamy piłę, także tylko się cieszyć. No dobra, to w kolejnym odcinku będziemy już sobie biegać z tą piłą. Zobaczymy, co możemy ciekawego zebrać. W międzyczasie jeszcze porobimy trochę questów, mamy 4 do zrobienia. A na dzisiaj będziemy się żegnać. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.